Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj troszeczkę o nowościach oraz przypomnienie o weekend summonie, który się właściwie kończy w ten weekend, więc jeżeli nie robiliście summonów, to na pewno zróbcie oraz jeszcze będzie ostatni raz do zrobienia misja. Weekendowe misje są dosyć łatwe, wystarczy przejść cokolwiek, znaczy quest lub event trzy razy i dostajemy ticketów dosyć sporo. Jak widzicie, zobaczycie tutaj filmik, gdzie ja summonowałem, no nic specjalnego nie trafiłem, ale summon i tak jest dobry, zresztą to jest darmowe dziesięć, nawet ponad dziesięć multisummonów, więc spoko sprawa. Generalnie jakieś tam androidy przeważnie są, no nieważne, ale są darmowe postacie, trzeba z tego skorzystać, szkoda by było o tym odpuścić, więc przypominam, zapiszcie sobie w telefonie jakieś przypomnienie czy cokolwiek, że w weekend należy to zrobić. To jest naprawdę tylko trzy gry i potem wysummonować i spokój. Ale mamy nas te nadchodzące dosyć fajne rzeczy. E, może zaczniemy pierw od, w sumie to jest dla mnie ważne, Update cztery dwanaście. Szczerze mówiąc nie wiedziałem, że coś takiego na japońskim serwerze jest, ale no albo dopiero teraz, albo jest, albo będzie u nich wchodzić. Zobaczcie. Teraz, jeżeli będziemy trzymać dane orby, podświetlają nam się tak jak zawsze, jakie to są. Yy, podświetlają nam się te orby, ale po, na dole będzie pokazane, ile to nam zapełni pasku i nie wiem, czy te plus osiem to będzie pokazane, że to jest plus osiem, ale na pewno na dole będzie pasek yy, zaznaczony. Także nie będziemy musieli już liczyć, że tu złapiemy dwa, cztery, pięć, siedem orbów i to nam da tyle, tylko będziemy mieli jasno pokazane, nie będziemy musieli się obawiać, że zrobimy o jeden ki za dużo na Ultimate Attack albo o jeden ki za mało na Super Attack, więc to jest mega fajny, przyjemny update. Yy, lada moment go zobaczymy. I zobaczmy jeszcze to. To jest mega sprawa, będzie zoptymalizowana zakładka z postaciami. Co to znaczy? To znaczy, że będzie podział na postacie, które można dodać do drużyny i nie można dodać do drużyny, czyli wszystkie Elder Kaje, wszystkie itemki do sprzedania, statuetki będą w oddzielnej zakładce. I zobaczcie, co jest mega ważne. Postacie, których nie można dodać do drużyny, nie będą zajmować miejsca na sloty, miejsca postaci. To jest mega, mega duża sprawa według mnie, ponieważ no już mi brakuje miejsca w tych postaciach. Mam, zobaczcie, tysiąc pięćset za-, zajętego, już więcej dokupić nie mogę. I o, no nawet mam tysiąc pięćset dwadzieścia na tysiąc pięćset dwadzieścia, czyli no naprawdę czekam na ten event, bo no jest to potrzebne, jest to potrzebne, wiadomo, no każdemu się przyda. Elder Kaje jednak, no ja ich mam bardzo dużo, ale trzeba je trzymać w razie co na jakieś L R-ki i tak dalej, spoko sprawa. Mamy też dwie no, nadchodzące postacie, które będą szóstego, To jest piątek. Tak, szóstego z rana będą dostępne, o ile się nie pomyliłem. I to jest tak, tutaj będzie nowy, znaczy odnowiony story event. Tam będzie do zgarnięcia, a może mi się uda Wam pokazać, po prostu zobaczymy to, co jest na stronie, bo tutaj już więcej nie zobaczymy. Dobra. Jesteśmy na Dokkan Wiki i tu jest napisane, tu są wypisane kiedy i jakie postacie nadchodzą. I tak, nas interesuje, już sobie klikniemy, nowy Buu, ten E S A Buu. Mm. Tutaj będzie nowy Gotenks, to też jest ciekawe, i dwa nowe Extreme Z, znaczy Dokany po prostu, nie E S A, tylko Dokany. Oraz nowa postać z tego eventu, więc sobie zobaczymy. A tak cie-, jako ciekawostka, to są nowe postacie, znaczy nowe postacie, Dokany postaci na japońskim serwerze. Ym, chyba Frizy jeszcze nie ma detali jednak. Demigra, Towa, Towa czy Mira, nawet nie najgorsze postacie, możemy bardzo szybko zerknąć na nie. Zobaczcie, jest to Extreme Z Awaken nawet już podany. Że nie najgorzej, będzie na plus na pewno. Demigra też fajnie, że dostał, bo no, był troszeczkę useless. Towa tak bardzo, no nie, no faj-, fajnie te postacie się mogą zmienić, one są dosyć, raczej mało gdzie się i tak będzie je używać, więc tym bardziej, że fajnie dostały Dokany. O, ten dostał Extreme Z Awaken, L R K ma atak def już procentowy, jak widać, dodatkowy atak na ultra ataku. No i w zasadzie to tyle, także też fajnie, że starą dobrą L R-kę ruszyli, a my przeglądamy to, co nas interesuje, czyli na globalnym, y, co będzie na globalu. Y, tu widzę, że dużo nie ma, albo to jeszcze nie jest zmieniony event. Nie, to jest chyba zmieniony. Tutaj będziemy mieli do dyspozycji tą nową kartę, to tego. I za medale z tego eventu będziemy dokanować ją na Great Saiyaman dwa przez jeden. I tak, ona nie ma żadnego E S A na ten moment. Atak def osiemdziesiąt procent, nie najgorzej. Może zrobić unik, ma, no ma tylko dwadzieścia pięć procent tylko szansy na unik. No nie najgorzej. Dobrze, że atakującym przeciwnikom ode-, odbiera atak na dwie tury. Mm, kategorię dosyć mało, więc fajnie, że jest w Peppy Gals, więc może troszeczkę pomóc. W sumie tyle. Special Pose, kategoria jeszcze dostaje dodatkowe statystyki i ki, także fajnie. No i może się zmienić na Great Saiyamana, który ma tro-, trochę więcej widać ataku defa i ma szansę na zrobiony Critical Hit za Special Pose kategorii Ally, ale to raczej nikt nie będzie ich specjalnie łączył. Generalnie nie polecam jako darmowej karty raczej tworzyć. Nie jestem fanem w ogóle darmowych kart, żeby dawać im hidden potencjał, jak nie mają na stałe atak def podnoszenia, bo tutaj nie ma na stałe niestety. Ale może komuś się przydać w jakichś kategoriach, więc nie mówię, że kompletnie nie, ale raczej niekoniecznie. Zobaczcie, ten Trunks, który długo nie miał Dokkana, tak samo i ten Goten. Mają Dokkana na bardzo podobne karty, praktycznie to jest to samo. sto dwadzieścia procent ataku, redukcja obrażeń czterdzieści procent. Podobnie, bo wcześniej też miał redukcję obrażeń i atak bodajże, ale ma dodatkowy atak i redukuje obrażenia przy super ataku, jeżeli mamy sojusznika e, Trunks Kid or Krillin atakującego w tej samej turze. Czyli fajnie by było ich połączyć, bo on ma to samo, tylko że z Gotenem i Krillinem, więc fajnie łączyć te karty obie razem. Mm, ale czy je gdzieś indziej będziemy używać? No nie wiem. No defensywy nie mają, mają redukcję obrażeń, co jest fajne. Mają, no ta dodatkowa redukcja obrażeń w przypadku połączenia z Gotenem, Krillinem jest mega wow, ale czy bez tego połączenia gdzieś ich będziemy używać? Może niekoniecznie. Jednak jest o tyle plus, że te plus siedemdziesiąt, dobra sprawa, że te plus siedemdziesiąt procent ataku jest liczone oddzielnie niż te sto dwadzieścia i co daje aż dwieście siedemdziesiąt cztery maksymalnie procent ataku, czyli oni naprawdę dużo mogą wyciągnąć damage'a. Jeżeli połączymy właśnie z odpowiednimi kartami, będzie super. Tym bardziej, że te postacie prawdopodobnie mają te same linki, więc no, je razem w jednej rotacji połączyć to będzie coś dobrego, ale czy będziemy je używać? Ciężko powiedzieć. Następnie będzie level czwarty Super Gotenks at Full Throttle. No, kolejny poziom na Dokkan Evencie, za który właśnie będziemy, te medale będziemy używać na te dwie postacie, co pokazałem, oraz na nowego Gotenksa, który jest, nie wiem, szczerze mówiąc, jakoś go kompletnie pominąłem, jak nigdy, szczerze nigdy o nim za bardzo nie słyszałem. To jest Special Post, ta kategoria, no, co tu mamy? No, jeżeli mamy tych, no to fajnie, bo można ich dorzucić. Generalnie nie widzę tu nic specjalnego. Oraz Youth, czyli też taka dosyć niszowa kategoria. Na szczęście H P atak sto siedemdziesiąt procent, tu jest, zobacz, zobaczcie, cztery ki i sto siedemdziesiąt atak def H P, więc duże statystyki, duże, więc jeżeli mamy coś z tych kategorii, to fajnie można połączyć. Youth to też nie jest jeszcze najgorsza kategoria, bo zobaczcie, Kameha Gohan, Gohan jest, więc spoko i jakieś inne tam się jeszcze znajdzie.
Yy, czyli dobry leader skill, ale jakoś chyba rzadko używany. Kategorii ma dużo, bardzo dużo, więc fajnie. Hmm. Tak to podstawowa karta, takie ma bardzo podstawowe rzeczy. Atak def sto procent, ki plus jeden, po trzeciej turze może się zmienić. Zmienia się na takiego gościa, co ma ki plus dwa, atak def sto procent i ma jeszcze szansę... Mm. <clears throat> Ojejku, ma jeszcze szansę na dodatkowe pięćdziesiąt procent ataku, to jest pięćdziesiąt procent szans, ma dodatkową... A, i wtedy ma jeszcze kolejną dodatkową szansę na kolejne pięćdziesiąt procent ataku, też ma szansę na pięćdziesiąt procent defa i ma szansę na kolejne pięćdziesiąt procent defa i ma szansę na dodatkowy super atak. Czyli taka no, bardzo losowa karta, że no, jest szansa na to, na to, na to, na to, czyli jak najwięcej rzeczy może się zdarzyć, ale czy się zdarzy? No nie wiadomo, no nie wiadomo. A po której? Po czwartej turze, po transformacji, kiedy mamy więcej H P, może się zmienić w S S trzy Gotenksa, który ma więcej ataku po prostu na super ataku, ma pewny ten atak, ma większą szansę na super atak i tyle. I ma jeszcze szansę na stuna. Generalnie fajna karta, ale nie wiem, jak jego banner wyglądał. Zobaczymy, ale raczej bym nie summonował. Mm. Co tutaj? Tutaj mamy... Tutaj chyba coś źle kliknąłem. Dobra, tutaj mamy to, co mnie bardziej interesowało. Skąd on ma medale? To też jest ważne. Czyli medale ma... Z... A, z tego eventu, co kliknąłem? A, tutaj będzie miał. Z czwartego poziomu ma te medale. Dziwnie to, bo tak nie po kolei. Pierw na japońskim serwerze był pierwszy level czwarty, potem piąty, a u nas jakoś to na odwrót. Ale dobra. Yy, będzie miał ekstra, Dokana ten Bu, Feed Bu, który no jakby nie jest za bardzo używany, ale dosyć dobry na swój czas. Jak on wyszedł, to miał dosyć fajne te atak def, dosyć sporo, więc był taki, że o, może coś z niego być ciekawego, jak tylko będzie jego Dokkan, będzie fajna sprawa. No i jest jego Dokkan i jest fajną sprawą. Ma szansę na stun, więc jest fajnie na jakichś takich S B R-ach. Ma trzydzieści procent szansy na stun, ma pięćdziesiąt procent szansy na unik, sto pięćdziesiąt od razu atak def na start, Ki multiplier sto czterdzieści, więc nie ma tragedii, Supreme Damage, no okej. I zobaczcie, ma dodatkowe sto pięćdziesiąt atak def na początku, no i ten właśnie te, te pięćdziesiąt procent na unik.
Mm, przez siedem tur. Więc fajnie. Ja go chyba go robiłem, więc na pewno jeżeli no, zrobię tylko jego Dokkan, to będzie, będzie na sto procent filmik z nim. Yy. Nie, ja mu nie wbijałem hidden potencjał. Mam odblokowane cztery ścieżki, ale nie wiem, czy go będę robił. No teoretycznie trochę kategorii ma, ale raczej nigdzie go nie wcisnę. Może do Majin Power, bo to jest kategoria, którą czasem sobie używam, chociaż e, nie Majin Power. Czekajcie, czy on jest w tym? Power Absorption. E, nieraz sobie używam jako tego lidera, jednak to nie jest optymalna sprawa, bo to jest tylko sto dwadzieścia procent, więc to jest takie bardziej for fun, ale karta wydaje się spoko. No i główna sprawa, kolejna karta z kategorii Majin Power Leader, zobaczcie, H P, atak def sto siedemdziesiąt procent, cztery ki, czyli no jak wybierzemy dwóch takich, to będzie ładnie. Jeszcze Artificial Life Form, która też nie jest jakąś najgorszą ka-, yy, naj-, nie jest najgorszą kategorią, ze względu chociażby na te postacie. Yy, więc jest ogólnie fajnym liderem. Majin Power też fajnie można. Jeżeli macie teraz tą L R-kę nową, to jak najbardziej on, oni razem będą dobrze współdziałać. E, no i nie wiem też o tej postaci jakby za wiele, bo jak ona wyszła, jakoś strasznie było takie, że o kurde, jaka ona jest super i w ogóle nie wiem czemu, bo no dobra, ma dobry leader skill, ale aż tak jakbym, nie wiem, mnie, mnie jakoś tak nie zachwyca. Działa na podobnej zasadzie jak Gotenks, chyba że to będzie Dokkan Festival. Summon. No nie wiem, jak ich summony wyglądały, ale to jak tylko wyjdą, to się, no, będę rozmawiał na ten temat. Dzisiaj tak informacyjnie, co tam się dzieje, wszystko jeszcze. Więc tak, atak sto procent redukuje o czterdzieści procent damage i się po trzech turach zmienia. Ok, czyli to samo co Gotenks. Tu jest podobna sprawa. E, atak sto pięćdziesiąt procent, ki plus dwa, czyli już spory damage. Ma szansę na unik, szansę na stun i redukuje obrażenia. I może stealować super atak. Ok, ale znowu czekamy, y, tu czekamy kilka tur, cztery tury, aż będziemy mogli dalej zrobić transformację. I teraz zwiększa sobie atak def na trzy tury, więc no coś tam pomoże, troszeczkę ataku defa się podniesie. Sealuje super atak, ma bardzo dużo, dwieście dwadzieścia procent ataku, ki łatwe, trzy, jeszcze z jego liderem, z którą w ogóle będzie miał zawsze full ki. Redukuje obrażenia o pięćdziesiąt procent, ma szansę na critical hit dwanaście procent za Rainbow Ki.
Więc można by było po, na nim iść bardziej w dodatkowy atak, chociaż ja niekoniecznie lubię, bo też zobaczcie, zanim dojdziemy do ostatniej fazy, to będziemy tu grać trzy tury, tu będziemy grać cztery tury, to jest już siódma tura, zanim się transformujemy w Buu Super i będziemy mogli, ja bym wolał zrobić tu i tu trochę critical hitów niż dodatkowych ataków. Także to już zostawiam wam, mi się wydaje, że lepiej na nim dać critical hit, bo i tak do siódmej tury w niewielu eventach dojdziemy. Generalnie postać fajna, bo ma dosyć dużo ataku, ale ja nie widzę aż takiego, takiego, dlaczego jest super wow i w ogóle. Ile on ma? A, dwanaście procent, czyli maksymalnie sześćdziesiąt procent na critical hit możemy złapać przez Rainbow. Dobra, to chyba tyle. Także dzięki wam za obejrzenie. Myślę, że coś tam będzie co do roboty. Uff, jak zobaczymy summony, na pewno będzie kolejny filmik, więc jak nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. I życzę wam powodzenia w tej grze, jak i w innych. Trzymajcie się, cześć.